Wody w czajniku jest w stanie poradzić sobie z zanieczyszczeniami. Jej konkurentem będzie woda z kranu odstana w uranowej szklance, czyli takiej, w której szkło wzbogacono uranem, wykazujące silną fluorescencję w świetle ultrafioletowym. Najstarsze zachowane wyroby z takiego materiału mają kilka tysięcy lat. Były niesamowicie popularne nie tylko w dawnym świecie, ale również i naszym. Do czasu, gdy nasz najeźdźca uznał uran za materiał niepożądany u przeciętnego Kowalskiego. Rozpoczęto kampanię dyskredytującą materiały radioaktywne. Już w latach trzydziestych ubiegłego wieku rozdmuchano głośną sprawę tak zwanych radowych dziewczyn. Był to bardzo silny przekaz ukierunkowany w społeczeństwo, mówiący o ogromnej szkodliwości materiałów radioaktywnych. Tylko rad to nie uran, ale nawet rad został mocno zdemonizowany. Lizanie pędzelka z radem to jedno, a kontakt normalny to inna sprawa. Świetnym przykładem jest Maria Skłodowska-Curie, która miała z nim do czynienia przez ponad czterdzieści lat ciągłych badań, dożywając statystycznej starości sześćdziesięciu siedmiu lat. Wiedzieli o tym bardzo dobrze już kilkadziesiąt lat wcześniej. Uran wykazuje zbyt duże właściwości lecznicze, dlatego właśnie został zbanowany. Zauważ, że są różne materiały nielegalne, z którymi usiłują walczyć, a tak naprawdę są im na rękę. Na przykład różne używki robiące z ludzi zombie, niby ma ich nie być, ale nadal są. Wszędzie bez problemu dostępne, w zasadzie dla każdego chętnego. Sprawa się komplikuje, jeśli chciałbyś kupić sobie uran czy jakikolwiek inny radioaktywny izotop. Jest to praktycznie niemożliwe dla przeciętnego Kowalskiego. Oczywiście wszystko da się znaleźć po ciemnej stronie internetu. Tylko skąd możesz wiedzieć, czy ktoś cię nie oszuka, nie wyśle jakiegoś skamu? Jeszcze istnieje możliwość, że to jakieś służby w ramach kontroli osób zainteresowanych wystawiają ogłoszenia, aby złapać gagatków interesujących się tym, czym nie powinni. Zwiedzanie starych sztolni w poszukiwaniu takiego kruszcu może być niebezpieczne. Inna sprawa, że te stare zasypują sukcesywnie. Ogółem można powiedzieć, że są rzeczy nielegalne tylko z nazwy i takie, do których naprawdę nie mamy dostępu. Jeśli chcą, potrafią o to zadbać. Powróćmy do naszego testu, w którym stała się rzecz bardzo ciekawa. Woda przygotowana wygląda nadal jak woda z kranu. Minimalnie widać nawet jakby pomarańczowy kolor, a więc zanieczyszczenia organiczne, czyli te teoretycznie dobre, ustąpiły miejsca zanieczyszczeniom metalami ciężkimi. Natomiast kranówka odstana w uranowej szklance wygląda zdecydowanie lepiej. Nie widać koloru zielonego, ilość kożucha jest dużo mniejsza. Można powiedzieć, że coś się wydarzyło. Wygląda lepiej również od wody odstanej w innych dzbankach, ale nadal nie nadaje się do picia. Zastanawia mnie jedna rzecz. Moja szklanka jest z początku ubiegłego wieku, a więc jest z czasów, kiedy zawartość uranu nie przekraczała już kilku procent. Wyroby wcześniejsze miały zawartość ponad dwudziestu pięciu procent uranu.
Ale na razie nie miałem szczęścia natrafić nic z dziewiętnastego wieku. Jeśli to się zmieni, na pewno wrzucę test, bo istnieje uzasadnione przypuszczenie, że szkło z dużo większą zawartością uranu, często dziesięciokrotnie, dużo lepiej poradziłoby sobie z tymi zanieczyszczeniami. Oczywiście są to tylko moje przypuszczenia, które na pewno kiedyś zweryfikuję. W Polsce szkło uranowe produkowała huta Niemen w Brzozówce na obecnej Białorusi oraz huta szkła gospodarczego Hortensja w Piotrkowie Trybunalskim. Jak już mówiłem, w latach trzydziestych ubiegłego wieku zapoczątkowano kampanię propagandową mającą na celu oczernienie materiałów radioaktywnych. W latach czterdziestych zaczęła się szeroko okrojona akcja na całym świecie konfiskaty materiałów radioaktywnych. Nie mówimy oczywiście o szkle, tylko o izotopach, które były praktycznie w każdym domu, na przykład w piecykach, ale to temat na zupełnie inny odcinek. Apogeum konfiskaty nastąpiło podczas drugiej wojny światowej, podczas której z ogromnym powodzeniem wyczyszczono świat z niepożądanych materiałów. Co prawda powrócono do produkcji szkła uranowego, ale z użycia zniknął uran dwieście trzydzieści pięć. Zastąpił go uran zubożony dwieście trzydzieści osiem, którego aktywność wynosi w przybliżeniu czterokrotność tła naturalnego. Nie powoduje zatem istotnych zmian. Tło naturalne w Polsce wynosi około od dwóch do trzech milisiwertów. Dla porównania na przykład tło naturalne w Ramsar w Iranie wynosi około dwieście sześćdziesiąt milisiwertów. Ludzie żyją tam bez problemów, dożywając bardzo późnej starości. W miejscu, w którym Ziemia napromieniowana jest dwadzieścia dwa razy bardziej niż sam uran, który jest emiterem cząstek alfa, mających dużą masę i mały zasięg, jest w stanie powstrzymać je kartka papieru albo na przykład naskórek człowieka. Napromieniowanie przez uran nie sprawia, że dana substancja, rzecz staje się radioaktywna. Aby dokonać mogła się aktywacja, potrzebny jest strumień neutronów, na przykład z wycieku reaktora. Uran, a już na pewno szkło uranowe, nie ma takiej mocy. Wbrew powszechnie panującej opinii, to, że coś jest radioaktywne, wcale nie oznacza, że jest złe. Problem zaczyna się wtedy, gdy coś jest radiotoksyczne, jak na przykład polon. Polon dwieście dziesięć ludzie bardzo chętnie sami wprowadzają do swojego organizmu, paląc nikotynę. Gęstość uranu wynosi dziewiętnaście gramów na centymetr sześcienny, a więc jest znacznie gęstszy od rtęci. Z tego właśnie powodu używany jest w balastach równoważących w samolotach. Szkło uranowe ma kilka różnych odmian, takich jak klasyczne, przejrzyste, zielone, zielono-żółte, zwane także szkłem wazelinowym.
Mleczne o żółtawym odcieniu, szkło jadeitowe, różowe z żółtym odcieniem, mleczne, szkło birmańskie, a także wersje barwione innymi dodatkami z dominującą barwą niebieską, turkusową, czerwoną bądź pomarańczową, ale wykazujące charakterystyczną zieloną fluorescencję. Zazwyczaj to stężenie uranu definiuje moc fluorescencji, chociaż nie zawsze, są przedmioty jarzące się dosyć słabo, a mimo tego wykazują wysokie promieniowanie i na odwrót, są bardzo mocno świecące przedmioty ze słabą radioaktywnością. Obecnie na przykład w Czechach potrafią wyprodukować szkło bez uranu zachowujące się podobnie w ultrafiolecie. Jest jeszcze szkło manganowe, które widzisz na ekranie po prawej stronie. Zieleń w ultrafiolecie jest bliższa niebieskiemu, uranowego szkła kolorowi żółtemu. Warto jeszcze nadmienić, że są radioaktywne porcelany świecące pod wpływem U V-ki. Najczęściej spotykane w dawnych przełącznikach do świateł. Ale zdarzają się nawet kieliszki czy też kółka z mebli. Ale to wszystko to porcelana uranowa. Szkło czarne jest naprawdę rzadko spotykane. Wygląda coś na wzór dymionego Duraleksu. Chociaż najcenniejsze są odmiany czerwone, powód jest prosty. Aby uzyskać szkło o barwie mocnej czerwieni, dodaje się złoto, które wiadomo nie jest najtańszym materiałem. Stąd wywindowane ceny oraz niewielka zachowana ilość wyrobów. Pamiętaj, że fluorescencja wymaga zawsze źródła światła, czyli jakiejś żarówki, słońca czy też księżyca. Nie można mylić jej z luminescencją albo bioluminescencją spotykaną na przykład u zwierząt albo grzybów, w których zachodzi zmiana wiązań chemicznych w energię promienistą. Objawia się ona bardzo podobnym zielonym jarzeniem, które nie wymaga żadnego źródła czarnego światła. Jak na przykład fosforescencja, często mylona z fluorescencją. Zjawisko fosforescencji polega na świeceniu substancji światłem własnym, wywołane uprzednim naświetleniem, najczęściej mamy z nią do czynienia w zegarkach na rękę. Mimo że fluorescencja robi niemałe wrażenie, to nie ona jest najważniejsza w przypadku szkła uranowego, które tak naprawdę powinniśmy nazywać szkłem radowym, bo takim było przed resetem, ze zdecydowanie silniejszym promieniowaniem radioaktywnym, elementem, którego obecnie nas pozbawiono. Jego życiodajna moc została wypaczona. Obecnie w szpitalach mamy jakiś marny substytut pod postacią radioterapii, która robi więcej szkody niż pożytku. Zbyt silne promieniowanie nie jest dobre. Każde lekarstwo w nadmiarze szkodzi. Ludzie żyją w strachu przed nuklearną zagładą, przed skażeniem radioaktywnym, które mają uwiarygadniać Czarnobyl, Hiroshima, Nagasaki, które były tak naprawdę narzędziem propagandy, mającym nas przekonać, że mamy się bać promieniowania, że jest czymś złym. Jak zawsze chodzi o kasę i o kontrolę. Uran jest naturalnym minerałem mającym zdolność zasilania komórek macierzystych swoją energią.
Jego wpływ był nieoceniony w przeszłości. Problem był taki, że leczył naprawdę. Kupowałeś rewigator raz na całe życie, którego napełniało się wieczorem przed snem, a następnego dnia zalecane było wypicie sześciu szklanek lub więcej. Szkło uranowe może zastąpić taki rewigator, tylko jak już wcześniej wspominałem, te starsze wyroby są trochę zbyt słabe. Chociaż to nie jest oczywiście regułą, dlatego warto wszystko sprawdzić spektroskopem. Wyroby późniejsze mają już mniejszy wpływ. Każda taka szklanka, jeśli będzie służyć normalnie, a więc będziesz ją napełniał bezpośrednio przed użyciem, nie będzie niczym się różnić od zwykłej szklanki. Dopiero zostawienie na dłuższy czas uwalnia rad do wody. Podobno podstawienie szklanki z wodą podczas pełni na oknie robi tak zwaną księżycową wodę. Zweryfikuję to na pewno w przyszłości, dlatego nie zapomnij zostawić suba, aby nie przegapić. Mówiłem wcześniej, że kupno uranu jest praktycznie niemożliwe. Uściślając, powinienem nadmienić, że dokładnie uranu dwieście trzydzieści pięć, natomiast uran zubożony dwieście trzydzieści osiem, a więc taki, który pozbawiony został swoich najlepszych właściwości, jest bez problemu dostępny, na przykład dla mieszkańców Stanów Zjednoczonych. Można tam kupić gram dosyć niedrogo. Jedna właściwość uranu jest niezmienna, czyli jego gęstość. Można powiedzieć, że jest niesamowicie twardym materiałem. To nim pokrywa się przeciwpancerne naboje. A tak wygląda pięćsetonowa prasa mierząca się z uranową kulką. Prasa wykonana ze stali nie ma najmniejszych szans, pęka jak zwykła zabawka. Szkło uranowe używane było nie tylko w celach ozdobnych czy też zdrowotnych. Miało szereg różnych zastosowań technologicznych, na przykład w żarówkach, wzmacniając światło. Nie znalazłem co prawda filmu, w którym ktoś włącza tą żarówkę, ale o mocy takiego szkła zobrazować może ci ta soczewka. Co w niej takiego niezwykłego? Oficjalnie nie da się podpalić kartki papieru za pomocą lupy i zwykłej latarki. Aby tego dokonać, potrzebna byłaby bardzo mocna żarówka o mocy minimum tysiąca watów. Aby zwykła latarka o podobnej mocy do światła księżyca dała radę, lupa by musiała być naprawdę ogromna. Na pewno nie mogłaby być tak mała jak ta, mniejsza od dłoni. Szkło uranowe potęguje każdą energię w niesamowity sposób. Bez najmniejszych problemów przepala w moment kartkę papieru przy użyciu zwykłej małej latarki. Uran to nieskończone możliwości. Na przykład wraz ze złotem i rtęcią był jednym ze składników czerwonej rtęci, o której miałem kilka odcinków, ale większość zniknęła. Jak uzbiera się tu tysiąc lajków pod tym filmem, to nagram dłuższy film na ten temat. Teraz tylko muszę wspomnieć, że to właśnie potrzeba odebrania tej technologii była nadrzędna.
To właśnie na tych metalach opierała się darmowa energia dawnego świata. O tym, jak wyglądała prawda, jeśli chodzi o reaktory atomowe, opowiada jeden z najwybitniejszych i jeden z pierwszych profesorów zajmujących się budową oraz utrzymaniem reaktorów atomowych. Nie będę wrzucał tu filmu, bo jest zbanowany, ale jak wymyślę, gdzie go wrzucić, w komentarzu na pewno was poinformuję, gdzie będzie do obejrzenia. Teraz tylko skrócę, że opowiadał tam, że gdy coś działo się złego w reaktorze, to wskakiwali normalnie do wody i naprawiali w majtkach. Nie było wtedy mowy o żadnym zagrożeniu, które wymyślono dużo później. Profesor ten podczas wykładu demonstruje, jak zjada uran dwieście trzydzieści pięć, który był naprawdę bardzo gorący. Zrobił to bez obaw o swoje życie, ponieważ jesteśmy okłamywani na każdym kroku. Nie znając swojej przeszłości, nie mamy przyszłości. Smutne, że w przypadku tych materiałów, oprócz wiedzy o ich prawdziwych właściwościach, dla pewności odebrano nam również do nich dostęp. Spójrz na ten starszy zestaw młodego naukowca. Oprócz spektrometru dodawali cztery różne rodzaje uranu, aby młody naukowiec mógł się rozwijać. Po produktach z dawnego świata zostały nam tylko pamiątkowe zdjęcia. W naszych czasach znajdziesz jedynie substytuty radu czy uranu w lekach homeopatycznych. Homeopatia polega na przyjmowaniu stopniowo rozcieńczonych substancji, które mają leczyć choroby powodowane przez te same substancje w większych stężeniach. Środki homeopatyczne są przygotowywane poprzez sukcesywne rozcieńczanie, często tak mocno, że bazowej substancji praktycznie tam nie ma. Bardzo cienka jest linia między homeopatią a placebo. Natomiast rad w żywności jest zupełnie czymś normalnym. Rośliny bardzo często go chłoną, a następnie zwierzęta, które jedzą plony ziemi. Na przykład wołowina ma wysoką zawartość radu. Ale rekordzistą są orzechy brazylijskie, które są jednym z najzdrowszych orzechów. Równocześnie nie zaleca się ich zbyt częstego spożywania. Podobno poprzez zagrożenie selenem. Ile w tym prawdy, trudno powiedzieć. Możliwe, że szkodzą, mogą również być bardzo zdrowe, dlatego odradza się ich zbyt częstego spożycia. W tym przypadku nie wiem, czy chciałbym ryzykować. Naturalnie rad występuje w rudach uranu. Powstaje w wyniku rozpadu uranu dwieście trzydzieści pięć. Otrzymuje się go najczęściej przy pomocy elektrolizy albo zanurza się go na płytce niklowej w kwasie solnym. Ogółem to bardzo pożądany